I am the swarm.
Witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Chris, a to jest StarCraft dwa w trybie multiplayer Heart of the Swarm i to jest powtórka nie moja, tylko dwóch masterów na mapie Sweet R. No, zaraz pozałączamy. Tu, tu, tu. Kurde, pozapominałem. O, mamy Zerga. Zerga Creeper na południu, a na północy Protossa Nyast. Ja mówię, to są dwaj masterzy. W, tu, w opisie dam link, z którego można sobie pobrać właśnie różne powtórki. A kiedyś chyba Emi z M, z M StarCraftu da, podawał z tą stronę. I tu mamy dwa wysłane nadzorców na poszukiwanie Protossa. Mamy nieckę rozrodcą już u Zerga. Tu se Gedby, tak jest, brama buduje. Uuu, dwa asymilatory. O, może być ciekawie. <clears throat> Zapomniałem, co się robi na dwa asymilatory. Chyba te kroczące małe potworki. O, tu wysłane na drugą ekspansję. Tak, tu czeka już sobie robotnica, żeby położyć nowe hacery. Albo wylęganie. O, Jezus, druga ekspansja zajęta. Jak to zawsze przeważnie zergi muszą szybko robić. Tu sobie nadzorca pomałutku leci. Tu już mamy królowe. Dajmy produkcję. O, a może tu będą latać sobie. Pięknie. Ups, no. To co? Uuu, dzień statku matki. Jak to jest produkowane? Uuu, uuu. <laughs> Chcę mat, statek matkę przyzywać. Do tego jest to potrzebne. Wow! Popatrzyłem mechanizmy, tu już druga też jest. Keeper już wie o tym. Ustawione dwa pionik. pionik. I tu pewnie będą kanonki. A tu się już wylęgarnia zrobiła. <clears throat> Tu już też dwa. Będą ekstraktory ustawione. Wylęgarnia, mamy robotnicę, królową następną. Przyspieszony metabolizm. To jest próbował jakiegoś mały, mały las z ringów. To jest Nexus oczywiście. Zaka robotyki, czy kolosy postaną. A to jest obstawienie. O, jest jeden mały, biedny zerging. Ale mamy tropicera też. Tu sobie patroluje. O, ale wartownik będzie osłonka. Tak jest. Brama, brama, goni bramy. Zaka robotyki. Czyli możemy się spodziewać w niedługim czasie kolosusów. Tu co mamy? Cztery zeringi. Robotnicz ma to, to a teraz Zerg już ma więcej produktów. Zerging już sobie tu ładnie bierze. Tu creep jest rozprzestrzeniany, żeby te nasze piękne zeringi mogły szybciej sobie pobiegać. A tu zasuwają ładnie szybciusieńko. <clears throat> O, tu się już bi bił. Przegapiłem. Produkcja. Aj, aj. Jeden zering sobie nie poradzi. I on ładnie pokrycie ma już. A tu leci spieg, obserwer. Będzie spiegował. Co tam nasz zering robi? Oczywiście bramy jedna, druga. Co jest w Roboklikonie? Nieśmiertelni, tak jest. A tu już się nam przestarczał nadzorca, żeby tu mógł ładnie też pospiegować. <clears throat> To w takim centralnym miejscu będzie widział, co wychodzi <clears throat> stąd i stąd. Chyba w bezpiecznym miejscu od tych kokonów, bo one też wykrywają niewido-, nie, niewidzialne. A nie dał rady, będzie spuszczał tego powion mielcy. <clears throat> Chyba żeby udawać jednostki wroga.
Tak, jest, spuścił odmieńca i zerot tu się stoi. <laughs> Ale nie dał się nabrać. Na Nyast. Robot i tu jest, jest śmiertelny. To jest fajnie, dzień statku matki. Tylko jeden może być. Bardzo fajnie to wygląda. O, następna węgarnia. Widzę, że Creeper szybko się rozprzestrzenia. Żeby tu nasz zwiadowca zginął? Nie, tu się przeniósł centralnie na bramę. A tu już sobie... A, będzie przyzywał tutaj zerotów. Dzielni wojownicy. Krzery. Kolejny pionik, pyron. <clears throat> Obstawiony pyronem. Jest bramy otwarte. Uuu, gwiezdny portal i feniksy. Będą porywać. Otóż nie zauważyłem, jak tu dziennie cztery zeroty próbują rozwalić ekspansję. Jedna hydraliska biedna. Biedną kolejne trzy. <clears throat> Ale, o, ale już karakany są. Tak jest. Dadzą radę? Nie, aj. Co za walka tutaj jeszcze. Robotnice co spróbują. Hacery wytrzymie? Tak, chyba. Tak, nie udało się. Nie udało się. Ale tu już tropiceje uderzają. Podchodzą, ta, takie zmiana agro. Hydraliska szybko tutaj posunęła się. Co tam w bazie? Ulepszenia, nosy na ziemi protossów poszły. Tu zergów, tu zergi, za zergi. No to <clears throat> obstawione tymi kokonikami. Tu się wróci. <clears throat> A tu flota gwiezdna Feniksów już jest. Karakan mamy jedenaście, trzy królowe, jeden nadzorca, hydraliska, tu... Uuu, kolejny nadzorca będzie. No i ciekawie, ciekawie. Tu się produktor, upgrade, wszystko. Stacja robotyki, o, teraz powinni, potem będą mogli kolosy wyskoczyć. <clears throat> Ale patrzcie, ile tu jest Feniksów. osiem Feniksów. I kolejne bramki, gatewaye. <clears throat> A widzę, że tu już... Uuu, uuu, skaziciele, jak ja tego paskówca nie lubię. Nad, mogą się przekształcić potem w nagrząców stepu.
A to jest już potworność. Ja mam infencerów. <coughs> Uuu, tu szybki. Takie małe podreczenie i spróbował Feniksami coś zrobić. <coughs> No, no, no. To już silny opór się stał. <coughs> Z tymi skazicielami tutaj mamy hydroiskę, karakany, będzie ciężko. A tu już kolejna ekspansja Protossa jest przejmowana. U, kolejny gateway. Brama mroku, czyli Templariusze mogą wyskoczyć. A czy jest produkowany Kolosus? W jednostkach go nie mamy. A, już jest uzbrojenie. <clears throat> Jest, zaczął się pierwszy Kolosus. Aha. Chłopak się zablokował. <laughs> Zablokował sobie dwie próbki. <laughs> Musiał zniszczyć bramę. A myślałem, co to tak walą. Uuu, czwarta ekspansja, no, no, no. Zerg próbował zalewa nas tutaj. <laughs> O, tu piękna fala. Uuu, tu obrona też będzie, tak jest. Potężna obrona tej ekspansji. Wschód jest broniony przez Protossa bardzo dobrze, tak samo jak zachód przez Zerga. <clears throat> No, no, no. A tu coraz bardziej ta, ten creep jest rozprzestrzeniany bliżej i bliżej bazy Protossa. I wyszedł pierwszy Kolosus. Tu już upgrade'y dla niego idą. Promień otchłani. Uuu, pięknie. Te stateczki. <clears throat> Oraz wolałbym te lotniskowce, co wypuszczają działka. Jeszcze Orkan. Ciekawe, jak orkany działają, bo też nie miałem jeszcze <clears throat> okazji wypróbować. On jest niewidzialny? On tak wygląda. <clears throat> Taki mały patrol sobie puściliśmy. <clears throat> Uuu. Pięknie. Tu flota powietrzna jest bardzo dobra. <clears throat> Tu ten klip niedługo chyba zaś pójdzie o kroczek dalej. I te nasze zeringi. Mamy tu... U, dwa zeringi tylko. Królowe, żmije. Uuu, przekształcił je w te żmije <clears throat> wskazicieli. <clears throat> To powoduje, że one mogą przyciągać. O, a zeringi też tu mają. Nosiciele roju. Uuu, hu, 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 hu. <clears throat> No, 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 szykuje nam się piękna walka. Patrzcie, ile surowców ma Protoss. Minerałów ponad dwa tysiące i to mało co schodzi. I dwieście na dwieście produkcji wyprodukowanych jednostek, czyli full. Uuu, posz, idzie fala. Idzie fala, to... to jak te się zakopą i te będą ściągać wszystkie kolosusy. Uuu. Ta ekspansja jest zagrożona. Ta jest dozbroniona, trochę wytrwa. Ale tu kolosusy musi trzymać ko tego kolosusa. Kaj on tu jest w ogóle. Bo go ktoś wystawił. Musi trzymać z daleka. U, tu chyba coś było. Ta, tu jaka zabawa w podejścia temper mrocznym temperusem. Ja, rządcy stepu się wpoi. Wegania panie? Padła. Ale to mała strata. U, tu, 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 tu. Zdążą, zdążą się uaktywnić. Tak jest. O, są te orkany całe. Dobrze wyczaił, że są te żmije i wycofuje te jednostki, które by żmije mogły wciągnąć do środka, wśród. Do środka tego roju, gdzie byłyby naprawdę zagrożone. Aj, pięknie, pięknie. Te żmije tu są naprawdę groźne. O, oficerowie też są bardzo... Wydają się tacy nieporządni, ale są groźni. Uuu.
Tu te reski już wymierają, ale cała ta kanona, obrona kanonowa upadła. Tak jest. Przeganiamy Zerga z powrotem do siebie. Idź, a kysz. Utracone jednostki. No w surowcach <clears throat> prawie podobnie. No, no, no. Ale jednostek dalej dużo jest. Ale gdzie mi się stracił ten piękny kolosus? Muszę okazję wykitować. Ale tu... Ta armia dalej jest silna. <clears throat> Jeśli Protoss tu czegoś nie wykombinuje, no to będzie być źle, bo tu już do trzeci poziom upgrade'ów dla Zerlingów. Tu hydraliski przeratują nasze orkany. Wszystko na pierwszym poziomie. <clears throat> Opancerzona mechaniczna masywna. No, no, no. Protoss szybko odzyskuje siły dzięki tym <clears throat> swoim czterem bazom. I kolejny. Uuu, jak pięknie strzelają te orkany. Atak. Tak jest. Nie pozosta... Uuu. Decydująca walka chyba. Tak jest. Aj, aj, aj. Tak. Uuu, uuu, flota upada. Słyszę Kolosus, ko ale czy nie za późno? <clears throat> Nie ma go tu co zbytnio osrany przed tymi skazicielami. Upadła brama. <clears throat> Zerling, o, tu się bawi. Wycofał się. Protoss już nic nie produkuje. A teraz Nexusa kolejnego. G G! Nyast napisał. <clears throat> No nic dziwnego, tu miał dość sporą armię. Creeper by go mógł spokojnie przejechać po tych trzech, no trzech i niecałej czwartej bazie. Raz tu bym się mógł na chwilę zatrzymać. Ale Protoss by i tak chyba już nie dał rady się odbudować. Mam nadzieję, że wam się podobała taka, taka powtórka dwóch masterów. Pokaz <laughs> wysokiego poziomu. Chociaż z amatorskim bardzo komentarzem. Jeżeli tak, to dostawcie łapkę w górę i zapraszam do kolejnych filmików. Trzymajcie się. Cześć!